Stop lockdownowi! Stop lockdownowi! Chodźcie z nami! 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 Chodźcie z nami!
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Cześć Mareczku, trzymaj się.
Cześć, witam, witam serdecznie, witam. Nie mam się jak przywitać, bo witam serdecznie. Już coś lepiej? Później pogadamy, tak.
Walczymy o to, że do września dzieci mogły pójść do, do szkoły na normalnej zasadzie.
Cześć, cześć, jeszcze raz cześć.
Bez nauki zdalnej, bez kwarantanny, bez testów, bez tych wszystkich bzdur, które odrzucamy i chcemy przymusić szczepień.
Kochani, witam serdecznie.
Najmłodszy człowiek, który w Polsce zmarł na COVID, miał trzydzieści dwa lata. Jaka jest logika szczepienia dzieci? Cała Polska zjednoczona!
Cała Polska zjednoczona!
Cała Polska zjednoczona!
Siema, siema. Siema, siema.
Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona!
Nie mam się jak przywitać.
Cała Polska zjednoczona!
Kochani, e, nie chcę jeszcze za wcześnie szacunków co do ilości ludzi, ale witam serdecznie, <laughs> cześć, cześć. Nie mam się jak przywitać, bo ja tu na palcach stoję.
Ja się przywitam za nim.
E, koło tysiąca osób widzę, tak, nawet więcej będzie, może być nas półtora tysiąca, no. Tutaj, kochani, mam zapytanie od kolegi z Radia S K o ilość ludzi, no też wygląda na ponad tysiąc osób, kochani, w poniedziałek, środek tygodnia. W T V N-ie powiedzą, dobra, podpowiedź w T V N-ie powiedzą, że było pięćdziesiąt. Co powiedzą w Radiu S K, e, kochani? Powiedzą półtora tysiąca. Kochani widzowie, trzymamy tutaj za słowo dziennikarza Radia S K. Nasłuchujcie, nasłuchujcie podlaską S K, S K Białystok, czy faktycznie powiedzą, że jest półtora tysiąca ludzi w Białymstoku w poniedziałek, którzy żądają zaprzestania absurdów e, pandemicznych.